Jestem już w Białowieży. Właśnie udaję się do jednego z PTTK wynająć przewodnika, znaczy dopisać się do grupy, żeby było taniej. W celu zwiedzania obszaru ochrony ścisłej, bo tylko z przewodnikiem można to zwiedzać. Atrakcja w Narwiańskim Parku Narodowym <clears throat> z kładką nad Narwią się nie udała. To trzeba się skupić na Białowieskim Parku Narodowym.
Ten plastyk, który projektował monety, miał zadanie zaprojektować monety.
From this time there is a fence at the border because animals.
Usiadł w swojej pracowni, wymyślił,
This
Pchamy mocno i szeroko do przodu, otwieramy tę furtkę. Jeszcze silniczek, zdjęcia, albumy, opracowania różne, no i są tu uwiecznieni. Karpiński był dyrektorem okres międzywojenny po II wojnie do 1954 roku. Na emeryturę odszedł po nim. Mówię tak, kornik drukarz to jest takie stworzenie małe, trochę podobne do muchy, trochę do jakiegoś żuczka, latające. Tego. On się musi rozmnażać. Tego. W ostatnim on zawsze był, jest i będzie tego, z tym, że bywają lata, kiedy jego więcej występuje albo kiedy mniej. Inwazja albo nie inwazja. Ostatnio była inwazja, poprzednia była w 63-4 roku, ale była mniejsza jak teraz. I on co, żeby się rozmnażać, to stworzenie, to ma taką metodę. Jemu potrzebne drzewo świerkowe. Dąb, lipa, brzoza, inne go nie interesują. Świerk. I czasem sosna, ale bardzo, bardzo rzadko sosna, rzadziusieńko zupełnie. Świerk i to świerk nie taka choinka, tylko trochę grubszy świerk. Samiec w żywym świerku w jakiś sposób wygryza jakieś dziureczki w korze. Nie wiem jak do końca, <laughs> bo mówię, nie jestem specjalistą. I w te dziureczki samica wpycha jajeczka, składa 30-40 jajeczek.
Z tych jajeczek wylęgają się larwy, takie małe robaczki, najprościej mówiąc, pół centymetra wielkości mniej więcej, ni to białe, ni to żółtawe. One się muszą przeobrazić w latające owady, ale zanim to nastąpi, to muszą coś jeść. I im smakuje kora świerkowa od spodu, nie z wierzchu, tylko od spodu, bo tam ona jest miękka, tamtędy idą witaminy z gleby, woda, nie woda, różne inne tam rzeczy, które zasilają drzewo, bo drzewo przez korę jest przecież zasilane. I jemu to smakuje. I smakuje łyko przerastający słój pod tą korą, bo co roku ten słój przerasta. On jest najpierw miękki ten słój, później twardy się robi. I te larwy tam żerują, takie ścieżki wygryzają, wygryzają, a przez to drzewo przestaje być zasilone w pokarm właściwy, tak? Tego. I przysycha, przysycha, przysycha. Przeobrażą się w latające te stworzenia, wyłażą <clears throat> i poleciały sobie. I następna gradacja. To jest takie, mówię, nienaukowe tłumaczenie, ale takie, żeby było zrozumiałe. Na tych drzewach kornika już nie ma dawno. On był, dopóki jeszcze taki ledwo żyjący on był tego, zipał, że tak powiem, tego. Bo czasem niektórzy mówią, że wywożą tam w puszczy drewno świerkowe, a kora zostaje, bo ona odpada w czasie nakładania. Na tej korze nie ma kornika już tego. O, na żywym i na takim półżywym jeszcze, zamierającym. Jeżeli latem ktoś zobaczy w środku lata, że z jakiegoś świerka igły się sypią zielone tak dużo, dużo, to tam kornik działa i larwy tam działają w tym momencie. A tu już tego nie ma. Tego. Z tym, że tych świerków w Parku Narodowym nikt nie będzie dotykał. <clears throat> Jak upadną kiedyś, po iluś tam latach słabe będą w tamtą stronę, to sobie upadną. Jak upadnie na naszą drogę, to wytną ten kawałek i odrzucą na bok, żebyśmy mogli chodzić sobie.
No, przetnie się. <laughs>
Tak, jeżeli dużo larw się jest tego, no to podgryzają, to parę miesięcy to tak na wiosnę dwie gradacje mogą, dwie albo trzy gradacje mogą być. Tacy, które się wyhodują, mogą następne się jakoś tak. Może jest, ale się nie słyszy. Takich leśników.
No to tak jak mówią, że jest taki czas, coś tam sprzyja, że one się rozmnażają, a niekoniecznie, że to będzie wiecznie.
Taki czas, nie? No, sprzyja coś. Tak. No. I w lasach gospodarczych leśnikom zależy na tym,
Ale no właśnie
tak, w lasach zależy leśnikom na tym, żeby tam, gdzie są duże powierzchnie, takie martwego świerka, żeby tamten drzewostan usunąć maksymalnie i posadzić nowy las. Tak, w lasach zależy leśnikom na tym, żeby tam, gdzie są duże powierzchnie, takie martwego świerka, żeby tamten drzewostan usunąć maksymalnie i posadzić nowy las. Obłowić tego, ale posadzić już raz. Pobiera wodę i witaminy z gleby, ta połówka. Tu jest dziura na wylot, w nim się świeci, w połowie obumarły, a w połowie żywy. Tak, ale jego wiek już jest policzony. Nie tu, a w lasach gospodarczych, w nadleśnictwach to można byłoby go ściąć, <laughs> no, jako martwe drzewo. Tak? No, a tutaj jego nikt nie będzie ruszał. Zostaje na wieki.
To jest klon z lewej strony i takie szczątki jakieś tam pnia jego są. Tego. Był bardzo gruby, średnicę miał może 70 albo prawie 70 centymetrów. Martwy w pewnym czasie. Czy tam kornik go zasuszył, czy inne tam owady kiedyś. Stał, stał, stał. Mówimy, do 600 lat mogą dożywać, ale takiego, który miałby 600 lat albo prawie 600, nikt mi nie pokazał nigdy.
300 300.
Także mówimy tak, no bo to przeważnie już w tym wieku starszym wypróchniałe są w środku i tam takich nie chude, tam wyżej takie szersze, powinno być u dołu grubsze drzewo, a wyżej tego. Lipa. Ja dwie wersje jej, a tu pobojowisko z ostatnich 2 tygodni, jakieś 2 tygodnie temu, jak ja mówiłem, że była taka burza, wichura, trochę tam nałamało różności i tu też. Ukręciło głowę dla grabu, przewrócony jesion i świerk, którego kikut tam sterczy wysoko, a cały... Słuchajcie, ten dąb to już nie jest ten, co był tam żywy na początku kładki. Podobny, może trochę starszy od tamtego, może 400 lat przeżył. Zmarł, skończył swoje życie ponad 10 lat. Może podłożowe. On mówi, jakie tam kształty piersi ma. <laughs> Takie burzy. To grzmotnęło, uderzyło o ten system korzeniowy, uszkodziło trochę. Dąb niby u dołu. To jest wymysł turystów, a ja to teraz sprzedaję tylko. To jest wymysł turystów, a ja to teraz sprzedaję tylko. Tego. Przeciąg bywa czasem. I słuchajcie, jeden z naszych kolegów przewodników ma takie pomysły, trzeba przestąpić i tam podejść, tam się uczepić, jest taka duża dziura dziupla, można zajrzeć. Więc są chętni przestąpić. Narośl tego, nazywają go koalą tą narośl. Taki guzek na tym grabie wyrośnięty.
Ładne to.
Była kiedyś taka pani, która mówi mi, proszę pana, ja byłam w Australii.
Fajne.
Mówię, no i co z tego? Z takich lip w XVIII wieku, w XIX, a nawet na początku XX ludzie beczki robili. Kawałek obcinam, wystroguję wnętrze.
Jest
Sosna.
This one is still growing and Yeah, tree coming from this side, the spider being pushed to the ground.
Bramy wyjściowej w Parku Narodowym. Średnica jego mierzona 1,30 m nad ziemią, tak zwana pierśnica dygnitarzy, nie dygnitarzy do grubego dębu. Ale takie stwierdzenie, idziemy do grubego dębu, to nieładnie brzmi. Tego jakoś tak. I zacząć ciąć, to w środku drewno nadające się do różnych wyrobów. O, bo w środku nie był przygnity, ale tego nikt nie zrobił, to zostanie. No to sośnie tam takie.
So.
A dlatego na drzewie, dlatego że właśnie niedźwiedzie też były amatorami.
To jest domu Pajaroloku.
Co? Właśnie wróciłem ze zwiedzania obszaru ścisłej ochrony. Zajęło mi to 4 godziny. A teraz wracam do szlaku Dębów Królewskich. Po drodze odwiedzimy tą oto wieżyczkę. Tutaj mamy jakiegoś tablicę jakiegoś ptaka drapieżnego. Pokaz lotniczego kunsztu, polowanie. Chodzimy na górę. Byłem w Białowieży o 7 rano, ale było bardzo mało osób. Teraz tłumy. Jest godzina 13.
Za wstęp do tego obszaru musiałem zapłacić 25 zł wyszło. Czy było warto? No jak dla mnie, ja już widziałem takie obszary leśne. Ciekawe rzeczy, ale to powinno być dostępne za darmo, a nie powinno się płacić za to. Ale to jest tylko moje zdanie. Wystarczy, że się płaci za bilet wstępu do parku, a tu musiałem nie dość, że za bilet zapłacić, ale i też za przewodnictwo w Parku Narodowym, który, no jak to się mówi, nie zapłacisz, nie wejdziesz. To nie tak powinny działać parki narodowe. Widok jak widok. Myślę, że sami przyznacie, że w Narwiańskim Parku Narodowym, znaczy w Biebrzańskim, widoki bardziej zapierały dech w piersiach. Szczególnie ta wielka polana, ta łąka. Dobra, teraz jedziemy do szlaku Dębów Królewskich.